Elo. O kurde. Tylko nie to, czekaj. Tylko nie to. Włącz muzykę. Kurde, czemu tak teraz mam? Ustawienia graficzne, detale. Dobra. Zadzwonię do kolegi. To może on odbierze. Dobra. No, teraz. Mhm. Aha. To tu? Na Discord?
Uga buga, uga buga, uga buga.
Nie zesraj się.
Ale cię sprankowałem. Poczekaj, dołączam do ciebie.
4 minuty masz. W ogóle Wilo ma w ogóle live'a?
Chciałem.
Wilo? Ma? Nie ma. 5, 4, 3, 2, 1. Gramy! Paliło się właśnie. PvP zostanie włączony za 53 sekundy.
Ja?
Uhuhu, dobra, lećmy, lećmy. O, ile tutaj skrzyń, to ja nie mogę. Ale lag. Dobra, ja uciekam. Ile ich tu jest, ja się kręcę. No ja uciekam.
Zabij kogoś.
Ja to się już nie da grać. O, a tam jest ten.
Wręczę ci.
Ja tu byłem, dobra. To się już nie da.
O matko, jak mi szybko scroll idzie. Muszę zmniejszyć scrolla myszki, bo mi się dzisiaj popsuła myszka.
Dobra, ty gościu idź tam, a ja pójdę tutaj.
Kurde.
Dobra, co tutaj jest?
Ale szkoda, że Daniel, trzeba zrobić pogrzeb Mariusza.
Nie trzeba. Dobra, jakie tu dobre itemy.
Trzeba, bo mu Ale laptop mu się zepsuł, bo mu nie chce ładować.
Oj tam, dobra. Może się uda kiedyś. Muszę włączyć.
Nie, Mariusz mówił, że się już nie uda.
A może tak mówi tylko.
On wszystko próbował z jego mamą. Nic, nawet zasilacz przeczyszczali. Nic.
Oj tam,
Bateria totalnie.
ale może tak też mówisz i może się uda, więc nie ma co. Dobra, wezmę sobie kolejną siekierę na zapas.
Nie,
Oj tam, dobra, nie mów tam już.
Mariusz tylko będzie.
Nie mów tam już o tym Mariuszu. Nie gadamy na live o Mariuszu. Dobra, ja kończę, naura. Będę robił dalej z nim, bo on kurde ma problem. Ale szybko giną, ja nie mogę. O dobra, tutaj jest kolejna skrzynia z jedzeniami. Dobra. Nie. Dobra. Tu mnie nie robię tego live'a.